Dzisiaj albo w najbliższych dniach odbędą się uroczystości dożynkowe, gdzie mieszkańcy poszczególnych miejscowości będą dziękować Panu Bogu za ten dar chleba. My dziękujemy również dzisiaj szczególnie. Dziękujemy za pszenicę i żyto, jęczmień i owies, za proso i kukurydzę. Dziękujemy za jarzyny i owoce. Dziękujemy za piękne kwiaty, bo to wszystko są dary Boże. To wszystko otrzymaliśmy od Pana, abyśmy mogli się cieszyć życiem, abyśmy mogli dzielić się tym wszystkim naszą radością z drugim człowiekiem.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na Dożynkach Gminnych dwa tysiące czternaście organizowanych przez wójta gminy Michałowice, pana Krzysztofa Grabkę. Witam serdecznie korowód dożynkowy, wszystkich gości, mieszkańców gminy Michałowice oraz tych wszystkich, którzy przyjechali do nas po raz pierwszy, drugi, trzeci i jeszcze więcej. Zapraszamy na scenę starościnę i starostę dzisiejszych dożynek, państwa Krystynę i Zbigniewa Olszaków.
Przekazuję panu, panie wójcie, ten bochenek chleba upieczony z tegorocznego ziarna, które wzrastało i dojrzewało na michałowickiej ziemi. Proszę sprawiedliwie go podzielić między naszymi mieszkańcami. Niech nikomu tego chleba nie zabraknie w naszej społeczności i dla naszej kochanej ojczyzny.
Słuchajcie, tak jak wspaniałe dzisiaj ta uroczystość jest i będzie dalej, mam nadzieję, i tak jak wspaniałe słońce nam e, tutaj świeci, to tak, żeby e, ten następny rok, do następnych zbiorów, żeby tak wspaniale nam i wam się wszystkim układało. Wszystkiego najlepszego. Jedno. I pójdziemy w koszyczkach, i pójdziemy wśród mieszkańców, żeby dzielić się chlebem dalej.
W koszyczkach, tak.
No to poprosimy teraz wszystkich, którzy dzisiaj przyszli specjalnie w kapeluszach. Nie wiem, ile jest propozycji nagrodzonych konkretnymi nagrodami, ale wszyscy Państwo, wszyscy Państwo zasłużyli na ogromne brawa. Poproszę o brawa dla wszystkich Państwa, którzy są w kapeluszach. Nawet tych, którzy się nie zgłosili do konkursu.
Teraz serdecznie zapraszam do przecięcia wstęgi. A, może młodzież jakaś. Cały kawałeczek. O, super. Już, już bardzo proszę. To na pamiątkę chcę.
Przez chwilę prosimy Pana Boga, aby pobłogosławił to miejsce i wszystkich ludzi, którzy tu pracują i będą też przychodzić, aby korzystać.
Pani dyrektor, proszę. Proszę prowadzić, oprowadzać.
W poprzednim ćwiczeniu chodziło nam o to, żeby pies jak najszybciej znalazł się przy naszej lewej nodze. W tej chwili poprosimy je, żeby usiadły przed nami.
Za górami, za lasami, za dolinami pobili się dwaj górole ciupagami. Hej górole, nie bijcie się, ma górolka wielkie serce, podzielicie się. Hej górole, nie bijcie się, ma górolka wielkie serce, podzielicie się solo. Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał.
Na początku była ciemność. Bezkresna. Odwieczna ciemność. Z upływem wieków Mrok przemienił się w szarość, aż do momentu, gdy pojawił się laser. Nastąpiła wówczas eksplozja milionów kolorów, barw i odcieni. Witajcie w naszym świecie i przygotujcie się na świetlną podróż.
Jedyny w Europie spektakl laserowy zrealizowany w połączeniu z laserowymi skrzypcami. Fuzja efektów wizualnych, pirotechnicznych oraz dynamiczne instrumentalne show koncertowe. Przed Wami Electrica Laser Violin, Kasia Schubert oraz Visual Sensation.
Dobry wieczór, Michałowice! Cześć! Kochani, przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Będzie niezwykle dynamicznie i żywiołowo, a to wszystko poprzez połączenie skrzypiec, brzmienia skrzypiec i pokazu laserowego. Jesteście tam? Okej, to był utwór Kontradanza, teraz lecimy z utworem Dragon Rider. Miłej zabawy!